Szkoła Podstawowa nr 13 wzbogaciła się o kolejną specjalistyczną przestrzeń wspierającą rozwój dzieci. W placówce za ponad 54 tysiące złotych właśnie otwarto nową salę do integracji sensorycznej.
Z sali integracji sensorycznej, którą dzisiaj otwieramy, będą korzystać dzieci z orzeczeniami, które mają problemy z zaburzeniami przetwarzania wzorców sensorycznych. Będziemy też ćwiczyć dużą i małą motorykę.
Nowa sala została wyposażona w sprzęty umożliwiające terapię poprzez ruch i zabawę.
Zajęcia wyglądają troszeczkę jak zabawa, natomiast terapeuta posiada specjalistyczną wiedzę i musi wiedzieć, jak te zabawy, ćwiczenia wykorzystać w praktyce, żeby one miały jakikolwiek sens.
To już kolejna taka przestrzeń w szkole. Rok wcześniej w Trzynastce powstała sala doświadczania świata, również w ramach projektu edukacji włączającej. Obie sale są częścią większego projektu Edukacja włączająca w SP13 o wartości ponad 584 tysięcy złotych.
Przedmioty zakupione do tej sali są zakupione w ramach środków projektu edukacji włączającej. Projekt jest realizowany razem z Urzędem Miasta Mysłowice oraz z Unią Europejską.
Świadomość tego, że dzieci potrzebują takiego wsparcia, jest duża, dlatego powstają kolejne tego typu miejsca.
Staramy się wspierać nasze placówki oświatowe, tworzymy kolejne miejsca, sale wyciszeń, sale sensoryczne.